Ja myślę, że i tak jest ta motywacja, bo po prostu poczułam takie szczęście tańcząc i sam Kamil powiedział, że dobrze mu się ze mną tańczyło, a to jest dla mnie naprawdę coś niesamowitego.
No, u ciebie widać to szczęście, już w zeszłym tygodniu było widać, ty się non-stop uśmiechasz.
Tak, bo myślę, że gdzieś tam ten uśmiech jest po to, żeby pokonywać to wszystko, co się dzieje wokół nas i mam nadzieję, że ten uśmiech zostanie do końca.
Kamila, jak ty wspierasz Magdę? No bo podejrzewam, że jej jest trudno tutaj. Pierwszy raz na parkiecie, pierwsze tak surowe oceny.
Zgadza się. Wiesz co, myślę, że Magda bardzo dużo uczy mnie tym, że do czegokolwiek, do jakiejkolwiek złej oceny, konstruktywnej krytyki, czy tego, że została wystawiona zupełnie w nowej roli, podchodzi właśnie z uśmiechem odważnie i mimo tego, że bardzo dużo przeżywa w środku, serio, widzę to za każdym razem na treningach, ona z uśmiechem, nawet ze łzami w oczach bardzo często na sali, wychodzi temu naprzeciw i walczy. To jest, słuchajcie, tak mocno inspirujące dla mnie. Tak mały, wrażliwy, delikatny po prostu ufoludek, który wychodzi, jest przerażony i skacze tego quickstepa, nogi obdarte do krwi, rozumiesz, nowa kiecka, tu jej spada, tam się po prostu wplątuje, a ona dostaje 12 punktów drugi raz z rzędu, z góry do dołu i uśmiechnięta. Bo najważniejsze dla niej było to, że ja powiedziałem, że było fajnie. No słuchajcie, no serce śpiewa, chce się trenować, biegniemy od razu na salę, będziemy trenować następny taniec.
Magda, w takim razie dla kogo ty to robisz? Dla Kamila, dla siebie, czy dla jurorów, czy dla publiczności?
Przede wszystkim dla siebie, bo taniec był dla mnie takim nieśmiałym marzeniem. Bardzo zawsze chciałam, ale wiedziałam, że nigdy tego nie potrafię robić. I przede wszystkim dla tych, którzy gdzieś tam boją się postawić taki swój pierwszy krok. I jeśli właśnie choć jedna osoba przed telewizorem powie, że dobra, skoro Magda pokonuje to jakoś, z bólem, ale pokonuje, to ja też dam radę. I jeśli tak się stanie, to będę naprawdę szczęśliwa.